Radio Kaszëbë.
W Gdyni słychać nas na dziewięćdziesiąt dwa i trzy oraz dziewięćdziesiąt osiem i dziewięć F M.
Radio Kaszëbë.
Pięć minut po godzinie ósmej, ale sportowo się zrobi trochę nam i koszykarsko. No i chłopięco nam się zrobi też.
Energa Basket Liga rozpoczęła się na dobre. Po raz kolejny w tej najwyższej klasie rozgrywek gra Suzuki Arka Gdynia, której trenerem jest Krzysztof Szubarga, nasz dzisiejszy gość. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Dzień dobry, trenerze. E, Kaśka, zaczynaj, bo dzisiaj dzień chłopaka.
To ja wszystkiego dobrego życzę z, jakby ze swojej strony. A takie pytanie, bo zadajemy dziś naszym słuchaczom, co trener Suzuki Arka Gdynia chciałby na Dzień Chłopaka otrzymać?
Dziękuję, dziękuję za życzenia. Na Dzień Chłopaka myślę, że najlepszym prezentem dla mnie byłoby zwycięstwo w niedzielę w Toruniu. Także to by był dla mnie...
Zapytaj o to.
Chciałam powiedzieć, że nie, spodziewałam się akurat takiej odpowiedzi. Czekałam, czy może coś innego, ale...
Zapytaj, zapytaj trenera w niedzielę o to.
<laughs> Dobrze, zapytam.
No właśnie, e, trenerze. Mm, szybko się trener przyzwyczaił do nowej roli w klubie?
Tak, myślę, że nie miałem z tym jakiegoś e, dużego problemu. E, Tym bardziej, że rok wcześniej byłem asystentem przez cały rok, także bardzo szybko gdzieś to mi przeszło i, i myślę, że dalej tak będzie.
No to zaczniemy od tego, jak wyglądały przygotowania do obecnego sezonu.
No można powiedzieć, że przygotowania gdzieś tam troszeczkę przez kontuzję i, i to, co też wliczaliśmy, wyjazd chłopaków na kadrę trzy na trzy nie do końca przebiegły tak, jakbyśmy byśmy tego chcieli, ale cieszę się, że już wszyscy zawodnicy są zdrowi, możemy trenować w komplecie. Bartek Wołoszyn dołączył do drużyny, wcześniej przez trzy tygodnie leczył kontuzję. Tak samo Nowak też miał problemy z, z pachwiną, także też dwa tygodnie opuścił, ale teraz już jesteśmy w komplecie, możemy się przygotowywać do, do kolejnych spotkań. Także mam nadzieję, że nasza gra będzie wyglądała coraz, coraz lepiej.
E, trenerze, czy w drużynie pojawili się nowi zawodnicy?
Tak.
Mhm. E, oni są wzmocnieniem, mm, w druż- będą takim wzmocnieniem dla tej drużyny, no, w której pan tak naprawdę niedawno trener sam biegał i grał.
Znaczy w porównaniu z zeszłym sezonem drużyna, można powiedzieć, że jest bardzo, bardzo podobna, bo jest wielu zawodników, przynajmniej polskich, którzy, którzy zostali, plus Nowak. Do tego są dwaj nowi Amerykanie, Jordan Harris i Trey Wade. Można powiedzieć, że to są zawodnicy, którzy pierwszy rok grają w Europie, poza, poza gdzieś Harrisem, który grał w słabszej lidze angielskiej, ale Trey jest typowym freshmanem, rookiem. Także też potrzebują troszeczkę czasu, żeby wskoczyć na odpowiedni, odpowiedni poziom i też żeby reagować odpowiednio na boisku szybko. Do tego ma, wrócił James Florence, także tutaj na pewno duży, duży plus w porównaniu z zeszłym sezonem mieć takiego zawodnika w składzie. Zostali Bartek Wołoszyn, Adam Hrycaniuk, Nowak, także Adrian Bogucki, młody zawodnik też, Samsonowicz, Marchewka, który też dostał powołanie w tym sezonie z seniorskiej kadry na, na jedno ze zgrupowań i na turniej. Także myślę, że drużyna w tym budżecie zbudowana optymalnie.
Czy skład jest wykrystalizowany już taki odpowiedni na tą ligę?
Tak, no cały czas gdzieś, cały czas gdzieś trenujemy i staramy się przygotować jak, jak najlepiej. Tak jak mówię, gdzieś te przygotowania nie przebiegły tak, jakbyśmy chcieli, także cały czas trwa to zgranie, cały czas zawodnicy się poznają. Także myślę, że z każdym gdzieś tam tygodniem ta drużyna będzie wyglądała coraz lepiej.
No to jakie cele postawił nowy zarząd przed wami?
Czy nie mamy konkretnych, konkretnych celów? Walka w każdym meczu o zwycięstwo i myślę, że taki charakter tej drużyny, gdzie, gdzie pokazaliśmy już w pierwszym spotkaniu w Słupsku, że takim naszym głównym atutem będzie defensywa i do tego będziemy dążyć, żeby, żeby tą obroną zwyciężać w kolejnych spotkaniach.
Trenerze, Słupska Hala e, Gryfa była w tym roku m, areną, w której zainaugurowaliście zmagania w Energa Basket Lidze. Oba zespoły, no jakby nie było, od dawna wyczekiwały powrotu do regularnej rywalizacji na parkiecie w lidze. No niestety o dwa punkty okazali się lepsi. Czego zabrakło? Skuteczności w drugiej i trzeciej kwarcie, bo wiemy, że te kwarty przegraliście i to srogo, dwadzieścia cztery trzynaście i dwadzieścia trzy siedemnaście. A pierwsza i czwarta jak najbardziej na waszą korzyść.
No dokładnie, no akurat z drużyną ze Słupska graliśmy dwa sparingi przed, przed sezonem. Myślę, że dlatego też ten wynik taki niski z obydwu stron, bo, bo drużyny do, bardzo dobrze się znały i gdzieś tak jak my, tak jak samo drużyna ze Słupska wyłączyła naszych liderów w zdobywaniu punktów i, i ten wynik był bardzo, bardzo niski. No i dwa punkty, no jedna akcja, jeden rzut, można powiedzieć jeden przechwyt zadecydował. No taka jest koszykówka i trzeba po takim meczu wyciągnąć wnioski i iść do przodu.
Niewiele, dwa punkty, czy aż dwa punkty?
No można powiedzieć, że aż dwa punkty, bo, bo za przegraną e, żadnych punktów się nie dostaje, także czy przegrasz jednym, czy, czy dwudziestoma, można powiedzieć, że e, tych punktów nie ma. E, ale na pewno cieszy fakt, że, że na, na, na tak gorącym terenie ta drużyna, można powiedzieć młoda, e, z kilkoma tylko doświadczonymi zawodnikami potrafiła walczyć do, do ostatnich minut o zwycięstwo, to, to pokazuje, że, że na pewno w tej drużynie potencjał jest.
Kolejny mecz już za chwilę. W niedzielę gracie w Toruniu. My oczywiście trzymamy kciuki. A wy z jakim nastawieniem jedziecie? Będzie ciężko?
Na pewno będzie ciężko w tej lidze, w tym sezonie są tak wyrównane y, drużyny, że można powiedzieć, że w każdym spotkaniu o zwycięstwo będzie y, bardzo ciężko, obydwie strony zawsze chcą, chcą zwyciężyć. Myślę, że jesteśmy dobrze przygotowani do, do meczu w Toruniu. Znamy, znamy ich atuty, wiemy, wiemy jak chcemy bronić. Teraz trzeba to wszystko po prostu przełożyć na, na boisko. Myślę, że też dobrze by było, żeby ta skuteczność była lepsza niż w Słupsku i, i zobaczymy, kto będzie się cieszył ze zwycięstwa w niedzielę.
Właśnie, a propos skuteczności i yy, zwycięstwa. Tak, ja, ja troszkę wczoraj pogrzebałem w internecie, yy, dzięki też yy, naszemu wspólnemu znajomemu Maćko, Maćkowi Gambitowi, którego serdecznie pozdrawiamy. Yy, dokładnie to było w dwa tysiące trzecim roku. Yy, tylko trzech graczy rzuciło więcej punktów w jednym meczu P L K niż Krzysztof Szubarga przeciwko twardym piernikom, którym się, z którymi się zmierzycie w niedzielę. Yy, ósmego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku popularny Szubi, trener, zdobył czterdzieści dwa punkty, trafiając aż osiem z trzynastu trójek oraz wymuszając dziesięć fauli. Kto może to powtórzyć w najbliższą niedzielę według trenera?
Że...
Albo czy ktoś może? Czy trener by chciał, żeby ktoś powtórzył ten rekord? Może w ten sposób.
Czy chciałbym, żeby, jeżeli miał ktoś powtórzyć ten rekord, żeby to dało nam zwycięstwo, bo jeżeli dobrze pamiętam, to tamto spotkanie przegraliśmy niestety po dogrywce, a można powiedzieć, że już mieliśmy tamto, tamten mecz już mieliśmy w kieszeni.
Przy, tak, tak.
Czyli jak jeżeli wyjdzie taka sytuacja i ktoś, ktoś pobije ten rekord i to da nam na zwycięstwo, to, to biorę to w ciemno. Oczywiście wolałbym, żeby każdy z drużyny rzucił mniejszą ilość punktów, żeby to się rozłożyło i żebyśmy odnieśli, odnieśli zwycięstwo.
Tak, żeby te punkty zapakować do autokaru i żeby on wrócił z punktami do Gdyni.
Dokładnie, pełny do Gdyni.
Trenerze, jak to jest? No bo nie tak dawno trener biegał, wrzucał, kasował, wymuszał faule, a teraz stoi po drugiej stronie barykady, patrząc na to z linii bocznej.
Wymuszał faule. <laughs> Spodobało mi się.
No, na pewno nie jest to łatwa sytuacja, ale ze względu na to, że grałem już dwadzieścia, dwadzieścia lat, można powiedzieć, na, na boisku, to, to przyszło mi to dużo, dużo łatwiej i można powiedzieć, że już teraz y, y, mam pełną, można powiedzieć, kontrolę, bo, można, bo gdzieś w tamtym sezonie, gdzie byłem asystentem, to często miałem tak, że, że z chęcią sam bym jeszcze wyszedł czasami na to boisko, ale już to gdzieś tam przygasło i już wiem, że jestem trenerem i już bardziej to, bardziej to kontroluję.
Czy w pierwszym meczu w Słupsku ta noga chciała wyjść poza linię i coś tam dograć, coś tam zagrać, coś tam podać i wrzucić do kosza?
Może, może, może nie wyjść na boisko, ale na pewno emocje już były takie, jakbym był na tym boisku, także liga, liga jak się zaczęła, to, to na pewno te emocje są dużo większe niż wcześniej w sparingach.
W tym sezonie trochę więcej meczy gracie na wyjazdach. No szkoda, ale za to no, na wiosnę już więcej meczy w Gdyni, jak przejrzałem wczorajszy terminarz.
Tak, Gramy, jak dobrze pamiętam, chyba trzynaście spotkań na, na wyjeździe w pierwszej rundzie. Także no pierwszy raz się z takim czymś spotkałem, ale jest to też gdzieś uzależnione od dostępności naszej hali i, i hal naszych przeciwników. Na pewno niełatwa sytuacja dla nas jako, można powiedzieć, młodej drużyny, młodego trenera, także no, na pewno będziemy walczyć, a, ale no, gdzieś ta sytuacja nie jest na pewno komfortowa.
Trenerze, to już tak na koniec jeszcze jedno pytanie. Na co stać ten zespół? Bo przypomniał pan przed chwilą, że to jest młody zespół.
Tak, no wszystko zależy od tego, jak, w jakim kierunku pójdziemy, jak, jak ci chłopcy będą się rozwijać. Tak jak wspominałem, dwaj Amerykanie, młodzi, młodzi zawodnicy, którzy gdzieś dopiero wchodzą na ten, na ten poziom. Do tego też zawodnicy polscy czy, czy Nowak, wszyscy gdzieś mają tą poprzeczkę, jeszcze mogą ją przeskoczyć, mogą iść jeszcze wyżej. Także no, zobaczymy, jak będziemy się rozwijać jako drużyna i jak będziemy, jak będziemy funkcjonować.
Zatem tak, najbliższy mecz na wyjeździe, kolejny mecz na wyjeździe. Nie, osiemnastego października już gracie u siebie, czy szesnastego.
szesnastego, szesnastego, tak.
szesnastego października u siebie gracie. Potrzebujemy wsparcia, potrzebujemy dopingu?
Oczywiście, że tak. Zapraszam wszystkich kibiców szesnastego października na spotkanie z, z Lublinem. Na pewno wierzę, że, że są w stanie wypełnić halę, tak jak na meczu, na którym prezentowaliśmy naszą, naszą ekipę, także zapraszam i liczę na ich doping.
To jeszcze jedno, tak naprawdę już na koniec. Brakowało wam publiczności w momencie, gdy hale były pozamykane, gdy graliście swoje mecze, ale tej publiczności nie mogło być?
Tak, tak, tak. Bardzo brakowało. Można powiedzieć, że te spotkania gdzieś w głowie zawodników, byłem wtedy jeszcze zawodnikiem, to było tak, jakbyśmy grali jakiś sparring. Było słychać buty na, na, na parkiecie i gdzieś ciężko było wskoczyć na ten optymalny poziom i pchnąć się, pchnąć się do przodu. Także no, trzeba się cieszyć, że, że kibice mogą i trzeba wypełniać halę, żeby, żeby też się z tego cieszyć.
Buty jak buty, ale podpowiedzi trenera, podpowiedzi wasze, pokazywanie, to każdy oddech wtedy było słychać.
Dokładnie, dokładnie.
Dziś naszym gościem był trener Krzysztof Szubarga, e, trener Suzuki Arka Gdynia. Bardzo dziękujemy za rozmowę i trzymamy kciuki oczywiście.
W, w niedzielę, w niedzielę.
I w niemalowanie.
Dziękuję ślicznie. <laughs> Dziękuję ślicznie.
<laughs>
Dajcie tym twardym piernikom, pokażcie, gdzie ich e, miejsce na
Że
Ale w ogóle,
ziemi.
nie są takie twarde.
ale dobrze, że twardy, a nie stary piernik na przykład.
Nie są takie twarde.
Bo to takie...
A no właśnie. Dziękuję, wszystkiego dobrego.
<laughs> Dziękuję jeszcze.